Mangę do recenzji otrzymałem od wydawnictwa Waneko. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o mandze Homunculus autorstwa Hideo Yamamoto. Jest to manga przede wszystkim seinen, a więc 18+. I jest to dramat z takimi elementami może nie horroru, ale groteski, no i elementami przede wszystkim zjawisk paranormalnych. Nie ukrywam, że na tę mangę bardzo długo czekałem, no bo zainteresowała mnie ona samym swoim opisem i rysunkami, które zauważyłem w sieci. Jeśli chcecie natomiast wiedzieć, jaka jest moja opinia na temat tej mangi, no to zapraszam Was na recenzję pierwszego tomu. Porozmawiajmy chwilę o wydaniu mangi. W moich rękach widzicie tom pierwszy Homunculusa, oczywiście, ale w wydaniu specjalnym. Dostępne są bowiem dwa wydania, zwykłe w oprawie miękkiej z obwolutą oraz specjalne w oprawie twardej również z obwolutą. Różnią się one oczywiście cenowo, jest to różnica okładkowych 10 zł. Miękka oprawa kosztuje 39,99, twarda 49,99. Znaleźć je możecie oczywiście taniej w różnych księgarniach internetowych, natomiast z tego co wiem, edycja specjalna dostępna jest wyłącznie w sklepie Waneko i tam na ten moment różnica cenowa między wydaniami jest całkiem niewielka, bo około 7 zł. Czym się różnią? Oprócz miękką i twardą oprawą, edycja specjalna względem zwykłej edycji posiada inną fakturę obwoluty, jest ona taka bardziej szorstka, taka przypominająca płótno, lepiej wyglądającym szyciem całej mangi, co zauważyć możecie na grzbiecie, no i taką wstążką służącą za zakładkę. Fajna opcja dla wielbicieli tej mangi, czy po prostu kolekcjonerów. No i najważniejsze, że jako konsumenci mamy wybór. Natomiast mówię Wam o tym wszystkim, bo jak tutaj zauważyliśmy z kolegą Arturem z Komiksowego Dojo, pozdrawiam Cię Artur, no nie do końca jest to wszystko dobrze opisane na stronie wydawcy. Te różnice mimo wszystko powinny być podane w opisie produktu, a tak to jako konsument musimy szukać informacji na innych stronach i kanałach komunikacji. No powinno to być po prostu bardziej przejrzyste. Ale wracając do samego komiksu, no to wydanie jest naprawdę piękne. Wytłoczenia z błyszczącym czerwonym kolorem. Musicie przyznać, że wygląda to obłędnie i w dłoniach sprawia wrażenie naprawdę solidnego produktu. Natomiast nie jest to wydanie 2 w 1, jak niektórzy podawają, bowiem mamy do czynienia z wydaniem 1,5 w 1. Całość mangi w oryginale została wydana w 15 tomach, a my dostaniemy na naszym rynku powiększone objętością 10 tomików, co no prosto licząc daje nam półtora półtora tomiku w wydaniu. I pewnie tym spowodowana jest taka moja doczepka, subiektywna wada, bo chciałbym mimo wszystko wiedzieć, w jakim oryginalnym tomiku się poruszam, czytając mangę, a niestety nie dostajemy, wiecie, takich przedziałek i stron tytułowych poszczególnych rozdziałów, czy też właśnie tomików. Jest to taka doczepka, wiem. Nie wiem natomiast, jak wyglądało to w oryginale. Jeśli wiecie, no to dajcie znać w komentarzu. W każdym razie wydanie jest jak najbardziej na plus. Wygląda to obłędnie. Jeśli chodzi o fabułę, no to mamy tutaj do czynienia z bohaterem takim bardzo outsiderowym, bowiem bohater tutaj rezygnuje z takiego życia dotychczasowego, no i staje się tak naprawdę bezdomnym, mieszkającym w swoim ukochanym, ukochanym autku. I to autko jest tak naprawdę sensem życia naszego bohatera, bo on może w ten sposób podróżować po mieście, wchodzi w interakcję. On tak naprawdę cieszy się tym życiem, to nie jest dla niego w żaden sposób ujma na honorze. On po prostu często rozmawia z innymi bezdomnymi, z innymi ludźmi. Jest taki bardzo enigmatyczny, cała manga jest enigmatyczna, no bo on w sumie każdej osobie, jaką spotka, kłamie tak naprawdę w żywe oczy i nikt nie wie, kim on tak naprawdę jest, jaką przeszłość za sobą ma. My jako czytelnicy też nie wiemy do tej pory, przynajmniej w tym pierwszym tomie nie dowiadujemy się, jaką przeszłość ma nasz bohater. Natomiast w pewnym momencie naszemu bohaterowi no już brakuje pieniędzy. No i zgłasza się do niego taki bardzo, może nie fanatyczny, ale bardzo zainteresowany medycyną student. Student oczywiście medycyny, tylko że ta medycyna, którą się interesuje, jest taka bardzo podejrzana, trochę bardzo eksperymentalna. No i namawia on właśnie za pomocą pieniędzy naszego głównego bohatera do tego, żeby poddał się operacji trepanacji czaszki. Jest to operacja polegająca na wwierceniu się w czaszkę człowieka. No i to tyle, jeśli chodzi o opis fabuły, no bo co później się dzieje, co ta operacja sprawia, jakie są jej skutki, tego dowiecie się czytając ten komiks sami. Natomiast jeśli chodzi o fabułę, jest ona naprawdę cudowna, jest ona bardzo wolno prowadzona przez autora. Tak naprawdę ten opis, który ja Wam w tym momencie podałem, on obejmuje, myślę, że na spokojnie połowę tego tomu, połowę tomu. I czy jest to złe? Według mnie nie, bo naprawdę bardzo szczegółowo tutaj przedstawiany jest świat. Oczywiście świat, który znamy, ale mimo wszystko codzienność naszego bohatera jest tutaj przedstawiona cudownie. I sztuką jest, żeby podać nam coś tak bardzo powolnie, bardzo szczegółowo, a nie robić z czytelnika tak zwanego idioty. Bo w tej mandze autor nie przedstawia nam takich bardzo bardzo dokładnych szczegółów tego, co bohater czuje, jakimi motywacjami on się kieruje. To wszystko dowiadujemy się tak naprawdę z rysunków, które są również bardzo piękne. No i po mimice, po mowie ciała tak naprawdę głównego bohatera możemy się domyślić, co on w tym danym momencie czuje i to jest naprawdę na duży, duży plus. Więc jeśli chodzi o fabułę, naprawdę jestem zachwycony, nie mam żadnych takich zarzutów wobec niej. Oczywiście innej osobie może nie pasować to, że jest ona naprawdę powolnie prowadzona, natomiast ja to doceniam, bo czyta się to naprawdę bardzo przyjemnie. Scenariusz jest szczegółowy, postacie przede wszystkim dzięki temu już w pierwszym tomie nabierają charakteru, nabierają tempa swojego rozwoju, no bo tutaj już w tym tomie, mimo że to pierwszy tom, no to już widzimy jakiś rozwój w relacji, jakiś rozwój w budowaniu jakiejś zmiany bohaterów. I ten aspekt jest naprawdę super. Jeśli chodzi o warstwę graficzną, no to mamy tutaj do czynienia z według mnie najwyższym poziomem rysunków, jaki tylko mogłem sobie wyobrazić. Szczególnie doceniam panele z miejską architekturą i krajobrazem, bo są one pełne głębi i przede wszystkim szczegółów. Autor nie oszczędza tutaj tuszu, wszystko dopięte jest na ostatni guzik i myślę, że każdy czytelnik to doceni, bo widać to po prostu na pierwszy rzut oka. Jeśli chodzi o sposób rysowania postaci, no to są one narysowane bardzo szczegółowo. Kreska jest naprawdę cudowna, nie mam żadnych zarzutów, jeśli chodzi o nią. Znaczy w sumie okej, mam jeden zarzut. Nie do końca czasem odpowiada mi design tego bohatera, który jest studentem medycyny i przeprowadza tę operację. Dlaczego? Bo on w niektórych momentach wygląda naprawdę świetnie. Widzimy kolczyki, szczegóły ubioru, a w momencie, kiedy pojawia się on na drugim planie, no to drastycznie ta jego szczegółowość spada i tu trochę, jeśli chodzi o to, nie do końca mi się to podoba. Natomiast wszystko pozostałe, przynajmniej w tym pierwszym tomiku, jest na najwyższym poziomie. Zresztą widzicie to w tle, nie trzeba nic dodawać. Naprawdę świetne rysunki. No i podsumowując, uważam, że ten pierwszy tomik jest naprawdę solidnym pierwszym tomikiem, bo wydaje mi się, że doskonale wprowadza nas do tego, czego możemy się spodziewać dalej. No i jeśli chcecie spróbować tego homunculusa, to wydaje mi się, że po tym pierwszym tomie będziecie wiedzieć po prostu, czy Wam to odpowiada, czy też nie. A to mimo wszystko w pierwszych tomach jest bardzo ważne.
I działa według mnie na takiej samej zasadzie jak pierwszy odcinek serialu. On ma zaciekawiać, on ma przedstawiać nam świat w ten sposób, żebyśmy wiedzieli, czy to po prostu, czy chcemy w to dążyć. Ja w Homunculusa na pewno chcę dążyć, będę kupował kolejne, kolejne tomy i z ręką na sercu Wam tę mangę polecam. Moja ocena 8,5 na 10. 8,5 na 10 dlatego, że dziewiątkę i dziesiątkę zostawię naprawdę dla wybitnych tomów, wybitnych komiksów. Może kolejne tomy, może całość serii spowoduje, że taką ocenę dam. Na ten moment widzę pewne wady, takie, które naprawdę niektóre osoby mogą stwierdzić, że się bardzo czepiam. Natomiast to jest nadal bardzo dobra ocena, bo ta manga jest naprawdę super. No i na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że manga Wam się podobała. Ja się oczywiście z Wami żegnam. Życzę Wam smacznej kawusi, herbatki czy cokolwiek będziecie pili w te zimowe wieczory. Do usłyszenia. Cześć!